Arkadiusz Walewski, wasz ulubiony streamer w, dzi- w dzisiejszym <laughs> wydaniu edycji świątecznej, kurwa.
Zamknij mordę.
Eee, i cyk.
Coś, co kurwa y, suczki, misiaczki kochają najbardziej?
O ja pierdolę.
Wjeżdżam na pewniaka.
O kurwa, ja sam skakać.
A, jeszcze wygra.
Nie. O, a dynamiczny, kurwa.
Się nie śmiej.
Tam już pięć metrów wleciało wtedy.
O nie!
Ej, bo tam mam jedną kurwę, która się za zacięła kurwa na ten. Zacięła się na...
Tak, ale jak mojego kolegę z drużyny tak pchać?
Nie gadaj tam.
Ej, kurwa!
Kurwa! Pamiętam, że Max mi kiedyś zaproponował, że jak dam komuś buziaka w y, policzek chyba, to mi zrobi loda przez reklamówę.
Dałeś?
Nie.
Ale w sumie deal nie najgorszy.
Ale loda zrobił.
No ale kurwa, żeby chłop mi robił loda przez reklamówę.
<laughs> Ty, to ja wsadzę następnym razem kondony, kurwa, do <laughs> zamrażalnika, kurwa. I powiem, kurwa, do, do niej ty, a chcesz, kurwa, kolorek jęzorek, kurwa?
Zapiszcie to, kurwa. Kurwa.
Ale Walewska zmyłkę zrobiła.
Widziałeś to?
Bardzo się tego nie spodziewałem.
Chuj. Wynik negatywny, kurwa, na mordę. O kurwa!
Nie, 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 nie.
O nie! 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 Ty, ale jak tak zmienisz na pierwszą osobę, to trochę jak w tym. Jak te bolidy, kurwa, w miasteczku, kurwa. Elektryczne. O.
Na P S kodzie. No nie! No ja tam utknąłem!
No dużo masz wygrany, to się nie może tak skończyć.
Drogówka, odholowanko.
Nie, no kurwa.
Jedziemy, nie?
No nie, co kurwa?
Na B. Dwa.
O kurwa. Co?
No już się odpalił znowu.
To kurwa, znowu to zostanę, zrobię ty.
Ale spokojnie, wyprowadzę się od mamuśki, to człowieku, u mnie Wigilia będzie wyglądała tak, że będziesz miał do wyboru parówki, tosty, kurwa, człowieku. I...
O kurwa.
Spróbujcie coś na streamie napisać.
Ale my
Napierdałem tych tabletek nie padł.
Kurwa, przemieliło.
Nie, kurwa, ale masz tak cały czas tak.
Cześć, Arek. Co jest?
Jak mnie Mesa wyjebie, to ja się nosi.
E, no proszę tutaj zostawić kolegę. Nie! Nie! No kurwa, no i sam się wyjebałem.
Co w reklamówce to twoje, nie?
Znikają, kurwa, wyjmuj.
Weź siorbaj jelona, twój stary ma mniej zębów niż trójząb Posejdona.
Kto pisał Posejdona? Kto to kurwa napisał?
Pewnie kurwa.
Ale to już kurwa tak prawdziwe, dostałem od babci dychę. Powiedziała, kupić coś słodkiego, kupiłem lodziarę z Pink Fury'ego.